Witam wszystkie mobile. Dzisiaj zapowiadany w pierwszym filmie teścik, przedstawienie radyjka C R T dwa tysiące. Nowość na rok dwa tysiące szesnasty, nowy model. Parametry i funkcje częściowo yy, ściągnięte z modelu C R T Mike, więc radyjko tutaj wyposażone w automatyczną blokadę szumów z możliwością regulacji, regulację czułości odbiornika z trybem automatyki. Dalej mamy oczywiście komplet filtrów przeciwzakłóceniowych, High Cut Noise Blocker, o, o, o czym wspominałem. W radyjku no, jest możliwość personalizacji sześciu przycisków, funkcje, które są przypisane. Każdy, każdy przycisk ma zasadniczo trzy funkcje, które wywołujemy poprzez kliknięcie przycisku funkcyjnego. Tak jak widzicie, zmienia się przypis do, przy każdym przycisku P jeden do P sześć. Po chwili radyjko wraca do pierwszego, pierwszego ustawienia, czyli do pierwszych funkcji zaprogramowanych. Tu akurat mamy przypisane pod przyciskiem P jeden modulację. Radyjko w dolnej części wyświetlacza sygnalizuje nam zmianę modulacji, jak i każdego ustawienia, które będziemy wprowadzać. Kliknięcie na regulację czułości odbiornika R F Gain, w mikrofonie możliwość przełączania funkcji, więc tylko kliknięcie w przycisk danej, danej funkcji powoduje aktywację i zarówno potencjometrem, jak i przyciskami w mikrofonie możliwość zmiany parametru danej funkcji, jaką mamy załączoną w tym momencie. Radyjko na tą chwilę pracuje na blokadzie manualnej, squelch ustawiony na piątym poziomie. Regulacja głośności, tak jak widać, poziom dwudziesty szósty. Oczywiście możemy to podgłośnić, jak i przyciszyć. Tak samo mikrofon. Wartość jest ustawiana do poziomu pięćdziesiąt sześć. Ustawimy sobie ten poziom dwadzieścia siedem, osiem. Zaletą oczywiście radyjka też jest możliwość odsłuchu pasma bez podłączonego mikrofonu, więc nie jest to elementem istotnym. Dalej z takich ciekawych funkcji, które wczoraj testując to radyjko, żeby się z nim zapoznać, żeby coś więcej móc Wam powiedzieć, to co zostało zauważone, co jest dosyć bardzo przydatną opcją, ten tryb auto, autoregulacji, automatycznego regulacji, automatycznej regulacji czułości odbiornika.
On dosyć działa, co jeszcze no nie jest to do końca zbadane, ale ostatnie, ostatni poziom, więc skala, skala skoku jest co trzy. Ostatni poziom to jest automat. No i to, co wczoraj, wczoraj zdążyłem przetestować. Funkcja automatyki działa dosyć inteligentnie, bo w momencie, kiedy na, zna-, będziemy nadawać z, dru-, z drugiej stacji, bądź ktoś będzie nadawał z bardzo bliska, załączymy tutaj drugie radio, żeby zaprezentować, jak to się zachowuje, kanał dwudziesty trzeci. I w tym momencie, w tym momencie zwróćcie tutaj uwagę, R F Gain, okienko A U, zrobimy zbliżenie, wyostrzyło. W momencie, kiedy nadam z drugiego radia, pojawia nam się wartość tłumienia trzydzieści. Więc y, automat działa, bo w tego w C R T Mike'u no nie, nie byliśmy w stanie stwierdzić, czy on działa, czy on nie działa. Tutaj ewidentnie reaguje. Wrócimy na kanał dziewiętnasty. Załączymy automatyczną blokadę szumów, która działa na takich samych zasadach jak w C R T Mike, czyli dłuższe przytrzymanie squelcha aktywuje nam działanie automatu. I w tym momencie na poziomie piątym to jest taka mniej więcej wartość wypośrodkowana między standardem, jaki jest stosowany przy wielu, u wielu innych producentów, President, Midland, Yosan. Ten automat mniej więcej tak jest na tą piąteczkę, takim, w takiej, z, takiej, z taką czułością mniej więcej ustawiony. Więc tu na pewno ta piątka to jest taki złoty środek. Oczywiście możemy tutaj sobie płynnie zmieniać tą wartość tego, tej czułości od wartości niższych. W tym momencie więcej wpuszcza sygnałów do wartości niższych. Tutaj antenka, która mamy podpiętą do modelu C R T, to jest President Missouri, czyli klasyczna antena lubiana przez dosyć szeroką rzeszę użytkowników C B Radia, siedemdziesiąt trzy centymetry. Optymalna antenka na miasto, na trasę. Oczywiście w momencie, kiedy nadajemy radyjko, zmienię kanał, żeby nie przeszkadzać, pojawia nam się skala mocy P W R cztery, cztery i cztery waty. Pojawia nam się funkcja, czy mamy załączoną funkcję Roger Beep, która tutaj jest, są cztery, pięć dźwięków jest z tego Roger Beepa, od takich krótkich poprzez dłuższe dźwięczne sygnały. W dalszej części zaprezentuję, jak to wygląda.
Albo może i od razu za pamięci. Klikając funkcję, przycisk funkcyjny, dłuższe przytrzymanie, wchodzimy. No właśnie, trzeba dłuższe przytrzymanie, wchodzimy w tryb menu. Pierwsza funkcja oczywiście to jest e, zmiana, e, zmiana, wyłączenie dźwięków typu bip. Następna funkcja to jest T O T, czyli to wyłączenie nadawania po trzech minutach. Tu mamy regulację podświetlenia. Dalej jest oczywiście regulacja głośności, czyli te wszystkie funkcje, które mamy z panelu pierwszego do regulacji, tutaj przez, przez opcję funkcyjną możemy również ustawić. I tutaj jest od razu pokazane dwie, dwie funkcje blokady szumów, i squelch, i auto squelch, które sobie można też w menu poprzestawiać. Wyświetlenie, czy częstotliwość, czy kanał, ósma pozycja, przypisane właśnie te trzy funkcje. To jest akurat wartość, wartość też zmienna. Można sobie, przeskoczymy, można sobie ustawić tak, żeby się pojawiało tylko dwie funkcje. Druga, trzecia, pierwsza, trzecia, to w zależności co tam ustawimy sobie w danym, danym menu. E, tutaj mamy poziom skanowania, tryb skanowania ustawionych, bo z tego co mi się wydaje niezależnie od blokady szumów. On w tym momencie skanuje i zatrzymuje się tam, gdzie jest jakakolwiek prowadzona korespondencja. No, podświetlenie oczywiście też regulowane, trzy poziomy, przydatne w, w trasie nocnej jazdy. Dalej mamy ostatnia funkcja, dziesiąta, jedenasta. Skanowanie, czas skanowania z opóźnieniem co pięć sekund od wykrycia sygnału na danym kanale. Po pięciu sekundach zacznie dalej skanować, jeśli nie, nie, nie zatrzymamy tego trybu. Funkcja auto włączenia znana z C R T Mike'a, czyli jeśli mamy gniazdo zapalniczki bądź radio zasilone po stacyjce, radio samoczynnie się włącza. Funkcja S W R, czyli tutaj sprawdzenie dostrojenia antenki. Też opcja przydatna. Pokażę Wam, jak to wygląda. Klikamy na S W R i pokazuje nam się wartość S W R. Jeszcze raz.
I w tej dolnej, w tej dolnej części tutaj wyświetlacza wartość S W R, jaką mamy, jak mamy antenkę dostrojoną, więc opcja bardzo wygodna, co prawda tylko do sprawdzenia, no bo na pewno ciężko by było za każdym razem klikać, żeby antenkę dostroić przy pomocy wbudowanego S W R-ka w tym radyjku, ale kontrola nie zawadzi. Też wczoraj sprawdzałem, czy to działa, czy to nie działa, czy to oszukuje na antenkach na obciążeniu pięćdziesięcioomowym. Dalej, dalej, dalej lecimy z funkcjami. Auto włączenie. Tu mamy restart oczywiście, czyli przywrócenie ustawień parametrów fabrycznych. Następna opcja. Tutaj załączanie tych najważniejszych funkcji, czyli zmiana, zmiana modulacji, filtry przeciwzakłóceniowe, High Cut Noise Blocker, Roger Beep. Takie są dźwięki do wyboru. Oczywiście wyłączone, więc mało, mało to jest potrzebne. Zajętość kanału, busy. Przydatne? Niekoniecznie, chociaż yy, nie pozwala nadawać w momencie, kiedy ktoś prowadzi korespondencję na danym kanale. Więc ja to załączę, tą funkcję, żeby Wam zaprezentować, jak to działa. Bo to w sumie rzadko się zdarza, żeby w radiu taka funkcja była.
Masz na giełdzie czy na Piastowskiej?
O, i teraz naciskając nadawanie, naciskając nadawanie pojawia się audio,
W przeciwnym kierunku trzeba skręcić, trzeba skręcić na Piastów, a nie na giełdę.
audio busy. Więc funkcja, funkcja jak najbardziej również zdaje, zdaje egzamin. No więcej dodatkowych funkcji jest tutaj do, do, jak to się mówi, do kodowania, do odbioru sygnałów kodowanych D T M F, więc to akurat jest u nas praktycznie niewykorzystywane,
Najlepiej to chyba do Grodziska lepiej, wiesz, wiesz, zjazd na Grodzisk, w Grodzisku cofniesz się siedemset dziewiętnaście, zaraz masz Milanówek.
więc przetestować się nie da, żeby ktoś był gdzieś w okolicy z możliwością wyłapania subtonów D T M F-ów, wywołania, jak najbardziej przydatne. Więc tego akurat o tym Wam nie opowiem, bo nie ma jak przetestować. Oczywiście przycisk szybka dziewiątka, dziewiętnastka jest zaprogramowana pod przyciskiem Emergency. Funkcja scan, o której wspominałem, czas regulowany skanowania.
Więc co więcej, co więcej tutaj można jeszcze wspomnieć. No ten automacik, automacik no to jeszcze jest duży znak zapytania. Z jednej strony działa, bo w momencie, kiedy stacja jest dalej, ten to tłumienie w momencie też się pojawia, ta wartość się zmienia, więc nie jest to tylko, że się cały czas pojawia trzydzieści.
Do, do ronda.
Oczywiście zmiana kanałów w mikrofonie, pierwsza funkcja.
Bo ja jadę w stronę Grodziska Mazowieckiego, to, to ja to mogę cię podprowadzić.
I co tu więcej jeszcze mogę wam powiedzieć o tym radyjku?
Regulską, tylko musisz numer kogoś się dopytać.
Funkcja, no, na, na, na wskaźniku może pojawić się właśnie częstotliwość. W wersji rozblokowanej na pewno jest możliwość regulacji mocy, bo tak jak widać, jak się nadaje, on pojawia, pojawia nam się na wyświetlaczu poniżej i powyżej e, wartość, wartość e, sygnału nadawanego, czyli tam moc te cztery waty i na dole jest też ten power przypisany cztery. Jest oczywiście, jest oczywiście tutaj w tych funkcjach pod przyciskiem P jeden, jak jest auto fabrycznie przypisane, o, oczywiście można to zmienić. Tą moc można zwiększyć bądź zmniejszyć, no ale to my w tych wersjach tak zwanych eksportowych, rozblokowanych w ofercie taka wersja również będzie dla zainteresowanych. Wewnątrz w radiu po oględzinach są dwa dodatkowe miejsca na tranzystory mocy, więc radyjko na pewno podatne na rozbudowę i na pracę z większymi mocami niż tylko cztery. Tutaj domyślam się, że w w tej, na tej pojedynczej końcówce tą dysz, dyszkę też wyciągniemy, z tego co tam patrząc na tranzystor mocy, on tyle mniej więcej jest zdatny uzyskać. No a przede wszystkim to, co jest dla, dla nas, dla użytkowników, dla odsłuchu, dla odsłuchu kanału dziewiętnastego najistotniejsze, no to pełna regulacja cyfrowa, bo jednak automat regulowany, R F gain regulowany w plus tryb, z trybem auto, to tak jak słychać, no to wszystko bardzo ładnie i płynnie pracuje. Można oczywiście sobie to tłumienie ustawić wedle życzenia. Tak jak widać, on płynnie sobie ogranicza ilość sygnałów odbieranych.
Mszczonowa chcesz dolecieć czy do Milanówka?
Pojawia się oczywiście na wyświetlaczu również napięcie, jakie mamy na instalacji. Jest przypisany oczywiście polski, polski zakres. Jest możliwość jednym kliknięciem w przycisk włączenia, wyciszenia radia. W momencie, kiedy nam telefon zadzwoni, nie musimy kręcić tutaj, szukać tych funkcji szybciusieńko. Co więcej, co więcej. Co tu jeszcze mogę Wam ciekawego powiedzieć, co zauważyłem? No, przyciski oczywiście podświetlone, więc to wszystko nam się ładnie podświetla nocą, więc naprawdę efektywnie to się prezentuje. A tak, reasumując,
Tak, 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 skręciłem właśnie.
C R T Mic, radio ze sterowaniem w mikrofonie. Tutaj mamy częściowo przełączanie funkcji w mikrofonie, więc jeśli jest miejsce na to radyjko, to mamy dwanaście centymetrów na szerokości, więc tak jak o, przyłożę długopis, więc tyle co mniej więcej klasyczny, zwyczajny długopis, taka szerokość radia, dwanaście centymetrów. Na głębokości w granicach piętnastu szesnastu,
Do Biedronki, jestem w Pruszkowie, właśnie z obu Biedronki zjechałem. Tu na tych światełkach w prawo, a dalej?
więc gabaryty nieduże, możliwości olbrzymie w radiu drzemią.
Na długość samochodu. Po prawej stronie logistykę
No i jest to jednak, nie patrząc, pierwsze radio w Europie w pełni, w pełni kolorowym wyświetlaczem. Wszystkie parametry, ustawienia są widoczne, czytelne.
Po prawej stronie Michelina. Także za Michelinkiem skręcasz w lewo w prawo.
Przyciski, wszystko jest bardzo ładnie spasowane. Tutaj nie ma żadnych luzów na, na poza oczywiście poza przyciskami, bo one są ktoś takie gumowane. Ale tutaj potencjometr dobrze, dobrze osadzony. Odłączenie mikrofonu też nie powoduje
Czego szukasz tu na wiadukcie, co stoisz tym tirem?
od wy-, wyłączenia, wyciszenia radia. Więc bardzo ciekawa alternatywa. Osobiście polecam.
Jak nagrodzisz, to teraz w prawo, pierwsze w prawo i pierwsze i w lewo.
No i wejście oczywiście do menu również nie wycisza radia, bo niektóre modele tak mają, że wchodzimy do menu i robi się głucho, więc tutaj tego problemów nie ma. Więc póki co dziękuję za uwagę. Tak jak słychać było widać, radio pracuje dosyć ładnie, nawet z wyłączonym R F gainem w większych aglomeracjach oczywiście to tłumienie wskazane.
Na trasie może być wyłączone i ten automacik sobie dobrze radzi. Oczywiście no drugie pół sukcesu to jest antenka. O tym nie zapomnijcie, bo jak się do radia podłączy jakiegoś paździerza, który będzie więcej trzeszczał i zbierał więcej, dużo śmieci, a takich anten nie brakuje. Nie będę wskazywał tutaj, które, żeby nie robić jakiejś kryptoreklamy albo antyreklamy. Więc jeśli ktoś tam ma jakieś życzenia, pytania dotyczące tego radyjka, co do niego dobrać, co polecamy, śmiało piszcie czy dzwońcie. Chętnie pomogę, doradzę. No ale mówię, dla radyjka daję duże pięć plus za kulturę pracy. Bo powiem, wczoraj, wczoraj testując radyjko na innej antence typu Sirio M L sto czterdzieści pięć również wypadło pozytywnie. Co prawda wczoraj jakiś eter był maksymalnie martwy. Dzisiaj troszeczkę więcej życia i radio daje radę. A tak jak się stłumi, jak się stłumi odbiornik o te powiedzmy sześć decybeli, to nawet w Warszawie jest, jest spokojnie. Więc polecam. Dziękuję za uwagę. Materiał dosyć długi, więc wybaczcie, ale wszystko, wszystko co najważniejsze zostało omówione, więc do usłyszenia, do zobaczenia. W kolejnym filmie prezentacja bezprzewodowego mikrofonu Midlanda. Jak działa, jak pracuje. Do usłyszenia, do zobaczenia.